Hejka kociaki, z tej strony Najamek, no i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę nową, bardzo fajną broń na BlockStarPlanet, no więc jeśli jesteście ciekawi, jaka to broń i jak działa, no to zapraszam was do oglądania. Ja mianowicie mówię o tej broni, która się nazywa Plasma Cannon. Ona naprawdę jest superową, się w ogóle tego nie spodziewałem. Przepraszam was bardzo, że ją kupiłem, no ale po prostu się zastanawiałem, czy mam zbierać na to i jakby zrobić jej test, czy po prostu kupić ją od razu i nagrać ten test, no ale po prostu się zdziwiłem bardzo, więc sobie teraz edytujemy tego skinka, no i wam właśnie pokażę moce i szybkość, naprawdę to powala. Zobaczcie, szybkość jest max, no a moc dwa, więc sobie możemy to dać na skinka, można zmieniać tutaj kolorki, normalnie jakby samego w sobie pistoletu, na razie on jest taki ładny, miętowy, no i można jeszcze zmieniać kolory rąk, tutaj jest chyba, może dajmy sobie na ten. No i naprawdę bardzo fajnie, już tutaj dałem mocy bitewne, po prostu się tego w ogóle nie spodziewałem, że normalnie ona tak działa. Ja myślałem, że one po prostu jakieś takie sobie luźne, jakieś beznadziejne pociski, no ale sobie od razu wchodzimy na jakąś bitwę, możemy wejść sobie na, yy, na przykład na taką, bo czemu by nie. No i teraz wam normalnie pokażę po prostu tą po prostu wielką moc, więc zobaczcie, sobie tutaj od razu wchodzimy i zobaczcie, co ona robi. Ona normalnie tak szybko strzela, po prostu to jest... To jest niesamowite. Po prostu na razie mamy wydarzenie, dlatego te pociski jakby są trochę wolniejsze, ale wyobraźcie sobie, że co będzie, jak już to wydarzenie się skończy. Normalnie ja po prostu jestem w szoku, ponieważ gdyby ona zadawała tylko trochę więcej tego właśnie, nie wiem, X P, jak to się nazywa, w sensie jakiegoś takiego ataku, to po prostu myślę, że byłbym, naprawdę można byłoby bardzo, ale to bardzo, bardzo dużo punktów zdobyć na bitwie, bo ona jest po prostu tak szybka, że normalnie zobaczcie, tak szybko można kogoś pokonać, tylko na razie chyba nikogo nie mogę trafić, więc trochę no słabo sobie normalnie tutaj, zobaczcie, lecimy. Polecam wam dać jakieś mocy bitewne, no bo bez mocy bitewnych to ona tak trochę się no słaba jest, jakby, więc nie opłaca się jakby ona bez mocy bitewnych, więc spoko, po prostu pociski na razie widać, że są trochę spowolnione, no ale jutro po prostu będą na pewno o wiele szybsze i w ogóle, więc na pewno będzie o wiele lepiej. Naprawdę to jest niesamowite. Jestem ciekaw, jak, jak w ogóle działa tamta walizka. Jeśli chcecie, to będę mógł sobie nazbierać na nią i zrobić jej test. Ojejku, chyba jakieś mam lagi, więc no dobra, nieważne. Sobie wyeliminowaliśmy. No i zobaczcie, że już mam tysiąc punktów, normalnie bardzo dobrze mi idzie jednak. No i zobaczcie, że po prostu jaka to jest, jaka to jest jaka ta broń jest świetna, bo jak ja to nagrywam, to jeszcze jest takie właśnie wydarzenie, że bronie są spowolnione, czy tam pociski, nie wiem, nie znam się. No i zobaczcie, jakie to jest normalnie, to jest normalnie szok, ja się w ogóle tego nie spodziewałem. Jego, no nie uciekaj ode mnie, po prostu i tak was wszystkich tutaj połapię. Po prostu wy macie takie wolne bronie, a ja mam taką turbo szybką, więc no i, i co teraz? S z wami po prostu. Dobra, do ciebie też, no aha, po prostu masakra. Jak, jak, jak w ogóle ona mnie pokonała? Przecież te pociski są tak wolne. Słabo, słabo. No ale dobra, nieważne. Grunt, że po prostu jestem pierwszy i w ogóle, że wygrywam. Teraz po prostu do ciebie strzelamy. Nie boję się tych waszych pocisków beznadziejnych, takich spowolnionych. Sobie tutaj lecimy do ciebie, tam normalnie na kotku. Po prostu nie wiedziałem, jaki mam przedmiot dolny do tego dać.
No więc sobie dałem takiego kotka. Myślę, że po prostu y, gdybym miał pakiet, to po prostu by to, do, by to po prostu pasowało. No ale kotek też jest spoko, więc dobra. Po prostu naprawdę super, że po prostu tak dużo biletów mi wypadło. Po prostu niedługo będę mógł już chyba mieć wszystko. Po prostu jak już wykupię sobie wszystkie te gadżety, to po prostu będę zbierać tylko na te, y, jak to się nazywa? No to mam wrażenie na ten efekt, który się nazywa jakaś tam grawitacja, jakaś tam, nie pamiętam. Dobra, więc super sobie tutaj normalnie y, mamy. Po prostu y, sobie tutaj jeszcze bijemy ciebie. Zobaczcie, że zaraz będą trzy tysiące punktów. Może mi się uda właśnie tyle dobić. Zobaczcie, że normalnie po prostu ta broń, ta, po prostu ta broń powala. Naprawdę tyle mogę powiedzieć. Dobra, teraz do ciebie jeszcze sobie y, strzelam. Jeszcze, jeszcze może sobie zagramy w drugą bitwę, nie wiem. Y, no i dobra, y, super. Jeszcze teraz do ciebie, y, A do sześćdziesiąt siedem. No i co, już, już normalnie, o, trzy tysiące punktów udało się normalnie. Zobaczcie, ile można punktów zdobyć z tą bronią. Naprawdę bardzo ona się opłaca, ja ją naprawdę bardzo gorąco polecam, ona jest świetna, naprawdę jest bardzo świetna, po prostu polecam i po prostu, no zobaczcie, jejku, nawet prawie cztery tysiące punktów normalnie w ostatniej minucie, więc naprawdę bardzo fajna broń. No więc mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał i że był dla Was przydatny. Jeśli tak, to naprawdę się bardzo cieszę. No więc co, kociaki, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, no i pa pa!